Czy wiesz, że w ostatnich latach średni koszt przestoju w IT wzrósł o 30% i stale się zwiększa? A wdrożone oprogramowanie do zarządzania IT zmniejsza ryzyko nieprzewidzianej awarii nawet o 65%? Oprogramowanie Axence nVision składa się z 6 modułów, które odpowiadają za różne obszary i wspierają w codziennej pracy administratora. Każdy moduł działa samodzielnie, dzięki czemu można dostosować program do swoich potrzeb i korzystać z funkcji, których faktycznie potrzebujemy. Moduł Network to m.in. zapobieganie kosztownym przestojom przez wykrywanie anomalii w działaniu urządzeń oraz monitorowanie wilgotności i temperatury w serwerowni, skanowanie sieci i wykrywanie urządzeń i serwisów TCP/IP, mapowanie portów routera i switchy, wykrywanie zmian statusu usług, np. uruchomienie, zatrzymanie czy restart urządzenia. Moduł Network pozwala na łatwe lokalizowanie i diagnozowanie problemów. Dzięki temu administrator może reagować na nietypowe sytuacje. Na tym przykładzie została stworzona mała sieć. Kolorem żółtym zaznaczone są usługi, które przestają być dostępne i nie odpowiadają, zaś kolor czerwony jest przypisany do urządzeń, które całkowicie nie działają. Zobaczmy, jak zareaguje Axence nVision, gdy Windows Server zostanie wyłączony. Jak widać, na początku pokazuje się informacja o zatrzymaniu niektórych usług systemu. Po całkowitym zakończeniu działania serwera ikona zmienia kolor na czerwony. Moduł Inventory to m.in. kompleksowa kontrola nad nawet najbardziej rozbudowaną infrastrukturą IT dzięki możliwości zarządzania stacjami roboczymi. Lista aplikacji oraz aktualizacji Windows na pojedynczej stacji roboczej, pomoc dla księgowości dzięki ewidencji środków trwałych IT, czy też historia zmian sprzętu i oprogramowania. Na tym przykładzie widzimy, że pracownik instaluje na komputerze aplikację bez poinformowania o tym osoby zarządzającej siecią. Dzięki modułowi Inventory administrator otrzymuje stosowną notyfikację, a aplikacja trafia na listę programów nieaudytowanych. Zdalne usunięcie można wykonać w szybki i nieinwazyjny sposób. Jak widać, program został pomyślnie usunięty. Moduł Users pozwala m.in. na pełne zarządzanie użytkownikami, bazując na grupach i politykach bezpieczeństwa. Dane i ustawienia są przyporządkowane do konkretnego użytkownika, dzięki czemu wszystkie dostępy, uprawnienia, polityka aplikacji i stron podążają automatycznie za nim, niezależnie od komputera, na którym pracuje. Zwiększenie bezpieczeństwa poprzez blokowanie niebezpiecznych domen oraz monitorowanie odwiedzanych stron i uruchamianych aplikacji. Moduł ten pozwala administratorowi m.in. monitorować, jakie akcje podejmują użytkownicy. Po wybraniu konkretnej osoby można wyświetlić podsumowanie wszystkich działań, gdzie widać m.in. użycie łącza czy wykorzystanie programów. Przykładowo pracownik logował się na swoją prywatną pocztę, co może być niezgodne z polityką firmy.
Podgląd odwiedzanych stron pozwala sprawdzić, na jakie witryny wchodził użytkownik i ile czasu tam spędził. Kolejną ciekawą funkcją jest lista uruchamianych aplikacji, również ze szczegółowymi statystykami ich wykorzystania. Administrator ma możliwość wykonywania zrzutów ekranu z komputera pracownika z określoną przez siebie częstotliwością. Moduł SmartTime pozwala m.in. na tworzenie statystyk własnej aktywności przy komputerze, a także aktywności wszystkich podległych pracowników. Cykliczne wysyłanie mailem alertów o przekroczeniu zdefiniowanych progów produktywności, tworzenie grup złożonych z dowolnych pracowników firmy, zdefiniowanie czasu prywatnego i wyłączenie analizy aktywności w SmartTime w czasie korzystania z komputera do celów prywatnych. Moduł SmartTime pozwala na dostarczenie kluczowej wiedzy nie tylko administratorom, ale także menedżerom i samym pracownikom poprzez dostęp do danych przedstawionych w czytelny sposób. Łatwo można sprawdzić, ile czasu korzystano z aplikacji produktywnych, neutralnych i nieproduktywnych, a także zdefiniować odpowiednio każdy program. HelpDesk to m.in. łatwe zarządzanie zgłoszeniami pracowników poprzez rozbudowany system raportów, interfejs webowy czy procesowanie zgłoszeń wiadomości e-mail. Oszczędność czasu pomocy technicznej z możliwością udzielenia użytkownikowi pomocy zdalnej i wykorzystania wewnętrznego komunikatora. Zobaczmy, jak wygląda to w praktyce. Administrator planuje restart serwera, w związku z czym przygotowuje komunikat dla pracowników. Może wybrać wszystkie lub wybrane urządzenia, a nawet konkretną osobę. Jak widać, na komputerze pracownika pojawiła się wcześniej przygotowana wiadomość. W tym wypadku komunikat wymaga potwierdzenia odczytania, w związku z czym nie da się jej zignorować. Moduł DataGuard tworzy m.in. listę urządzeń podłączonych do komputera, pozwala na ustawienie reguł dla całej sieci, wybranych map sieci oraz dla grup i użytkowników Active Directory. Audyt podłączeń i operacji na urządzeniach przenośnych oraz na udziałach sieciowych. Zabezpieczenie sieci firmowej przed infekcją z nośników USB połączone z zarządzaniem prawami dostępu, czy też na ograniczenie ryzyka wycieku strategicznych danych. Program nvision pozwala na ustawienie polityk dla każdego użytkownika osobno. Na tym przykładzie, używając modułu DataGuard, administrator ustawi bardzo restrykcyjną politykę, która nie pozwala na odczyt, zapis i wykonywanie plików podłączonego nośnika. Zobaczmy, co się stanie na komputerze pracownika przy podpięciu nośnika USB. Zgodnie z zamierzeniem dostęp został zablokowany, a administrator odnotował zdarzenie jako incydent. Ustawienia mogą być dowolnie modyfikowane. Tym razem dozwolony jest odczyt, ale zablokowane kopiowanie plików z komputera na pendrive'a. Jak wypadnie próba podpięcia nośnika?
Jak widać, skopiowanie danych odbywa się bez najmniejszego problemu. Gdyby jednak pracownik chciał wynieść z firmy dane osobowe i skopiować je na pendrive'a, jego działanie zostanie zablokowane. Administrator może sterować wszystkim z jednego centrum dowodzenia, czyli Admin Center, gdzie interaktywne dashboardy i widgety prezentują dane z modułów. Axence nVision – kompleksowe rozwiązanie na miarę Twoich potrzeb.